Niestety, ale za darmo nie ma nic na tym świecie, a takie zachowania są niedopuszczalne. To nie jego rzeczy, on sobie po prostu tylko tam tak stoi. Cześć, witam w dzisiejszym filmie momenty natychmiastowej karmy. Sprawiedliwość do każdego wraca i nie warto niektórych rzeczy robić. W dzisiejszym filmie przykłady, które to idealnie pokazują. Jeżeli możesz, to subskrybuj, lajkuj, komentuj. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania.
Vas-y, mets-toi devant, vas-y.
Chamskie zachowania na ulicy powinny za każdym razem się tak kończyć.
Motard, allez. Oh, elle est magnifique. Elle est magnifique.
Gdy jest korek, a bardzo ci się śpieszy. Możesz zaryzykować jazdą po śniegu, choć to raczej za mały i za lekki pojazd.
Oh, hell. Oh, sh- you guys, this is awesome. Oh, he rolled down the window. Oh. Oh, he spit at him.
Wściekłość na drodze może doprowadzić do przewrócenia się pojazdu, nawet poruszając się trzy kilometry na godzinę. Grupa znajomych podstawiła rower i czekała, aż ktoś go ukradnie. Zamiast jednego roweru teraz będzie miał dwa monocykle. Tak się kończy picie na czas, oby gdzieś w pobliżu były jakieś prysznice bądź jezioro.
Nee, dit is groot genoeg. Het is groot genoeg.
Nee. Dit is groot genoeg. Ja, op beeld! Op beeld!
Włożenie petardy pod wiadro i kto będzie miał to szczęście, aby dostać nim w głowę. Gdy wracasz ze znajomym o czwartej rano z imprezy, może być niebezpiecznie.
Jak szybko zdemontować deskę za pomocą pięści i głowy. I to jest dobra, wymierzona kara. Oby więcej tego nie próbował. Tak się kończą głupie pomysły. Nie tylko butelka, ale i głowa też jest pusta. Nie wiemy, czym było spowodowane to zachowanie, ale jak to mówią, coś za coś. Łowienie ryb wcale nie jest takie proste i jakąś siłę trzeba mieć. A on chyba tę rybę zlekceważył. Próba usunięcia ulu, a te klapki chyba nie chcą brać w tym udziału. Trzeba pamiętać o tym, aby nikomu nie dokuczać, bo może spotkać nas karma. Gdy na siłę próbujesz coś zdobyć, koniec w końcu i tak to nie wychodzi.
Wow! Wow!
Oby nie była to tylko świeżo zakupiona kurtka. Pamiętajcie o tym, że Google Map nie zawsze poprowadzi was dobrze. Jej wspólnik w ostatnim momencie zrezygnował z współpracy.
Hey, stop, Daddy.
Ciekawski kot i właściciel samochodu, który mógł to olać. Pułapka na kota, gdyby chciał coś ukraść z karmnika.
Zajechanie drogi i za to zachowanie dostał bardzo szybko karę. Przez pośpiech często nam coś się wydłuża. Dlatego czasami trzeba cierpliwości.
気悪すぎやろ、こいつ。
そうじゃよ、ほんまに。
うざいって。きしょいって。って。きしょい。
Te sztuczki z lodami wiele osób zna, ale zobaczcie, jak łatwo sprzedawcę przechytrzyć. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie, piszcie również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy pomysł na kolejny film. Wszystko będę sprawdzał. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się, do następnych, na razie piona.